Dzień dobry, cześć, z tej strony Karol, to jest siódmy odcinek podcastu Handlowca, zapraszam. Dzisiaj powiem Wam, dlaczego warto się uczyć, dlaczego warto zdobywać nowe umiejętności, ćwiczyć te obecne, dlaczego warto cisnąć pomimo tego, że teraz ta sprzedaż może nie do końca idzie, tak? Postaram się Wam tutaj wyjaśnić, może na początek, być może dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, może ktoś niedawno tutaj wkroczył w świat sprzedaży, jeszcze się tak nie orientował, jak to tam mniej więcej działa, może ktoś nie zwracał na to uwagi. Natomiast sprzedaż, jak wiele innych biznesów, jest po prostu cykliczna, tak? Załóżmy, że mamy teraz luty, jest końcówka zimy i każdy wie, że za niedługo wyjdzie po prostu słońce i będzie lato. Dlaczego? Ano po prostu tak jest. Wiosna, lato, jesień, zima i tak się to kręci w kółko. W sprzedaży jest bardzo podobnie. Mamy okres, kiedy świeci słońce i kiedy pada, pada śnieg. Oczywiście tak w cudzysłowiu, bo w sprzedaży jest to akurat troszkę, czy na odwrót praktycznie, tak? Chodzi o to, że teraz mamy wakacje, każdy ma swoje wydatki, wyjazdy, za granicę, loty, jedzenie, grillowanie, odpoczywa, mnóstwo ludzi odkłada w ogóle telefon, nie zabiera go ze sobą, idzie nad plażę, po odpocząć, na spacer, poopalać się, skorzystać z dobrej pogody i nie ma w tym nic dziwnego, bo wszyscy żyjemy w Polsce, wszyscy mamy kilka krótkich miesięcy ciepłego okresu, a później po prostu jest pochmurnie, deszczowo, zimno, więc, więc no, można powiedzieć, można się zgodzić z tym, że lato jakby nie jest najlepszym okresem w sprzedaży, tak? Oczywiście jak ktoś działa, napierdziela, ma wiedzę, ma umiejętności, no to nadal można zarabiać gigantyczne pieniądze, bo to nie jest etat, tak, że tutaj mamy powiedzmy stałą kwotę co miesiąc otrzymujemy, tylko tutaj płacimy, płacą nam klienci, no ile my tych klientów znajdziemy, tyle po prostu będziemy mieli pieniędzy, a są różne osoby, które działają, czy na Vinted, czy na Allegro, w handlu, czy w dropie, czy w jakichś innych rzeczach i mają po prostu po kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie i to jest jak najbardziej spoko, no nie? I nie mają tutaj problemów, że jest jakby lato, bo mają zbudowane tak silne fundamenty, mają po prostu, wiedzą co, kiedy sprzedawać. Każdy miesiąc ma swoje unikalne produkty, jakieś sezonowe, które może mają bardzo dużo towaru po prostu i ta sprzedaż tak czy inaczej dużo, dużo, dużo jej jest. Być może bardzo dużo pakują w reklamę, czy na Allegro, jakaś tam zwykła reklama, czy właśnie na Vinted typowo w podbicia. Być może mają dużo fajnych jakichś całorocznych produktów i ta sprzedaż też na pewno jest dużo, dużo lepsza. Natomiast nie zmienia to faktu, że lato ogólnie, jakbyśmy mieli patrzeć z perspektywy całego roku, no nie jest najlepszym miesiącem dla e-commerce, czyli po prostu to nie jest tak, że klienci sami ci się pchają drzwiami i oknami, ty musisz tutaj się bardziej postarać, trzeba działać dużo bardziej kreatywnie, A i tak prawdopodobnie efekty będą dużo, dużo mniejsze niż w taki właśnie najlepszy czas, tak? A więc kiedy jest najlepszy czas? No dla tych, co jeszcze nie wiedzą, najlepszy okres dla e-commerce'u przypada na końcówkę roku, czyli ostatnie trzy miesiące, im dalej w koniec roku, tym po prostu lepszy czas dla nas. Czyli tak naprawdę ma, jest, jesteśmy tutaj dzisiaj, po raz pierwszy słuchacie tego podcastu pod koniec lipca, więc tak naprawdę no, jeszcze nam trochę brakuje, lekko ponad dwa miesiące, żeby zacząć wchodzić w ten najlepszy czas. Mm, więc no tak naprawdę no nie ma się co dziwić, że jest trochę gorzej, tak? Chociażby z tych powodów, które wymieniłem wcześniej. Prawda jest taka, że jest ich jeszcze milion więcej, bo nie wiem, są jeszcze jakieś różne wyprawki, ludzie się szykują i tak dalej, muszą te pieniądze potem ponadrabiać. No generalnie jest, jest tutaj dużo, dużo zamoty. Natomiast o co chodzi z tą końcówką roku? Dlaczego ta końcówka jest taka super? Zaraz Ci powiem oczywiście dlaczego. Po pierwsze, sezon świąteczny, czyli ostatni kwartał obejmuje tutaj bardzo dużo mm, dużych świąt, takich jak właśnie Halloween, mm, Black Friday, Cyber Monday, Boże Narodzenie, Nowy Rok. To są takie duże, duże wydarzenia. No i wiele osób robi przede wszystkim też prezenty, kupuje dekoracje, jakieś inne potrzeby związane ze sprzedażą, a to wszystko prowadzi właśnie do wzrostu tej, wzrostu wyników w e-commerce. Mm, ogólnie klienci szukają unikalnych produktów, jakichś prezentów osobistych, więc to też zwiększa popyt na takie różnorodne przedmioty, czyli normalne te przedmioty, które by się nie sprzedawały powiedzmy w połowie roku, to pod koniec roku nagle będą się sprzedawać, bo ludzie będą szukać naprawdę różności. Oczywiście święta to jest taki najprostszy też czas, bo ludzie chcą sobie sprawić dużo po prostu radości, kupować jakieś prezenty, co oznacza po prostu większe wydatki, tak naturalnie, tak? Większy budżet mamy przeznaczony pod koniec roku na tego typu wydatki, no i właśnie dlatego ludzie też tak kupują w tym okresie. No i oczywiście tradycja, tak? Nie da się tak naprawdę nie mieć tej sprzedaży, skoro tradycyjnie wszyscy chcemy sprawić sobie prezent, tak? Jedna osoba kupuje dla kilku osób i tak każda osoba i dlatego ta sprzedaż się po prostu napędza, bo każdy kupuje dużo dla wszystkich z różnych właśnie względów, niektórzy, żeby komuś sprawić radość, niektórzy, żeby tam po prostu tradycja była i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ludzie te zakupy robią. Kolejna sprawa, promocje i wyprzedaże, czyli pod koniec roku jest znacznie więcej zniżek, jakichś promocji, żeby przyciągać klientów, żeby zwiększać tą sprzedaż. Różne są promocje oczywiście, kup jeden, drugi otrzymaj za pół ceny, jakieś zniżki procentowe, jakieś kody rabatowe, w zależności jak tam się działa, tak można po prostu sobie tu dopasować pod to strategię, natomiast ogólnie jest tego dużo.
Klienci czekają tylko na te promocje, bo wiedzą też, już klienci też wiedzą, że to jest cykliczne, tak, że co roku pod koniec są wyprzedaże i tak dalej i czekają na te promocje, żeby zrobić większe zakupy, które planowali już jakiś czas temu. Oczywiście te promocje przyciągają przede wszystkim też nowych klientów, którzy nigdy wcześniej jeszcze nie robili zakupów w danym sklepie, więc może być tak, że w tym momencie po prostu, może inaczej, że dużo więcej nowych osób zacznie polubić, będzie lubić Twoje przedmioty, będzie Cię obserwować, będzie dodawać właśnie rzeczy do ulubionych, będzie się z Tobą komunikować, bo wiedzą, że po prostu jest ten czas, szukają i przede wszystkim mają czas, żeby poszukać, posiedzieć w internecie, poskrolować i po prostu znaleźć nowych sprzedawców, u których będą mogli ewentualnie coś kupić. Trzeci taki punkt, który sobie zapisałem, no to są oczywiście zakupy na ostatnią chwilę. No nie ma co ukrywać, że wiele osób po prostu zapomina o świętach, o zakupach, o prezentach, albo po prostu nie ma czasu, bo pracuje do późna, albo nie miał gdzie schować prezentu, albo coś tam zapomniał. Nieważne. Tak czy inaczej, najważniejsze jest to, że sklepy internetowe, w tym również my jako Vinted, oferujemy bardzo szybką wysyłkę, więc można tak naprawdę dwa dni wcześniej sobie zamówić. InPost prawdopodobnie będzie mieć taką samą akcję jak w zeszłym roku, czyli mieli jakąś tam promocję, w sensie promocję, jakąś zdrapkową loterię, żeby szybko wyciągać paczki z paczkomatu i tak sobie to wszystko poustawiali, że dzięki temu byli w stanie dostarczać tak naprawdę paczki w jeden dzień, więc jak ktoś zamówił dwudziestego trzeciego grudnia, to dwudziestego czwartego grudnia, chyba nawet w sobotę to było i jeszcze paczki dojeżdżały do ludzi, więc szybka wysyłka w e-commerce to jest właśnie to i zakupy na ostatnią chwilę, czyli właśnie dlatego wtedy tych sprzedaży też jest dużo, bo ktoś zapomniał czegoś kupić i musi się ratować nami. E, oczywiście jest tutaj dużo też takich gwarantowanych dostaw przed świętami, to też to coś, co ja naciskałem mocno w zeszłym roku, że właśnie gwarantowałem dostawę przed świętami, dzięki czemu te oferty, zwiększała się ich atrakcyjność i klienci się po prostu decydowali. Oczywiście mm, nie, dla niektórych zakupy na ostatnią chwilę to jest wręcz tradycja, tak jak na przykład dla mnie, ja nigdy nie kupowałem zakupów świątecznych wcześniej, max co mi się udało to dwa dni przed świętami, więc tak naprawdę dla niektórych, tak jak na przykład dla mnie, jest to zupełnie normalne, że kupujemy po prostu wtedy i dlatego ta sprzedaż też się napędza. Oczywiście zakupy z domu, czyli po prostu jest zima, jakieś trudne warunki pogodowe i trzeba jechać do sklepu. No nikomu się to raczej nie widzi, dlatego też e-commerce jest tutaj super rozwiązaniem. Wszystko z domu, wygodnie, cieplutko, szybko tak naprawdę. Szczególnie, że tych miesięcy zimowych, zimnych jest kilka.
Oczywiście tutaj klienci mogą chcieć uniknąć zimna, śniegu, lodu, odśnieżania samochodu, zmarznięcia, no i po prostu robią sobie zakupy z domu. To też jest, myślę, całkowicie normalne, ale o tym się właśnie nie myśli w lato, nie myśli się o tym w lato, jak nie ma tej sprzedaży, tylko nagle jest to oczywiste zimą, tak? Hmm, oczywiście wiele osób też unika tłumów, bo te zakupy też wiążą się jakby z, z, z masakrycznymi kolejkami w galeriach, w sklepach zwyczajnych, więc no, robiąc zakupy online, kupujesz z domu, zamawiasz, przyjeżdżasz i tak naprawdę prosta sprawa. I jeszcze dodatkowy plus taki e, zakupów przez internet, no to oczywiście jest porównywanie cen i produktów. To jest ciężkie do zrobienia w sklepach, bo e, każde produkty są inne, obchodzisz sklep, potem nie wiesz, co gdzie było, gdzie były te fajne rzeczy, gdzie gorsze, a zakupy przez internet to jest prosta sprawa. No, maksymalnie wrzucę sobie parę rzeczy do koszyka na Allegro, parę rzeczy do koszyka na Vinted, parę rzeczy do koszyka na AliExpress. Później tylko wybierasz to, co chcesz i już, więc porównywanie jest banalnie proste i właśnie dlatego ludzie też pod koniec roku nie kombinują, tylko decydują się na zakupy online. Mm, dokładnie. I jeśli chodzi tutaj o te porównywanie cen, to mamy stres oczywiście związany z tłumami, niektórzy też tego nie lubią. Mm. I co my mamy tutaj dalej? Oczywiście zakupy online dają też dostęp do dużo szerszego asortymentu, czyli no, choćbyśmy chcieli, to nie przeszukamy tyle towarów w sklepach, jeśli będziemy scrollować sobie internet, tak? Więc łatwe wyszukiwanie, przeszukiwanie, porównywanie to też daje klientom takie poczucie, że znaleźli idealny prezent. No i wcale się nie dziwię, że zamawiają przez internet. Kolejna sprawa, czyli zmiana w ogóle zachowań konsumenckich. O tym też ludzie nie myślą, ale prawda jest taka, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak przyszedł COVID, jak y, wszystkich nas pozamykali, siedzieliśmy w domu, biznesy się przeniosły do internetu, no to po prostu wystrzeliła ta sprzedaż, tak? Ludzie zaczęli chcieć korzystać z internetu, niektórzy musieli zacząć korzystać z internetu, niektórzy musieli się przenieść do internetu, żeby ich firmy nie upadły, więc to jest zmiana zachowań konsumenckich. Nie było tak jeszcze parę lat temu, teraz już tak jest i trzeba to zauważyć, trzeba o tym pamiętać, że stale tutaj ta liczba osób kupujących przez internet rośnie. W ogóle kolejne rekordy z roku na rok w e-commerce są pobijane. Między innymi dlatego też właśnie wprowadzane są różne zmiany w tym, w tym temacie. Dobra, przede wszystkim mamy ten COVID, który to wszystko zmienił.
I to jest bardzo ważny ten aspekt yy, też zakupowy i to Wam też powinno oczy już mocno otworzyć. Kolejna sprawa, zakupy na nowy rok. Część osób chce się właśnie przygotować już na nowy rok. Część osób kupuje już ubrania na Sylwestra. Być może część osób będzie kupowało coś na potrzebę realizacji noworocznych postanowień, czyli jakiś sprzęt sportowy, jakieś buty do biegania, strój do biegania, jakieś rzeczy do pływania, rzeczy do ćwiczenia w domu, żeby gdzieś tam swoje postanowienia spełniać, motywować się i tymi wydatkami również to robią. Oczywiście różne tutaj zakupy wchodzą w grę, bo może być to jakieś właśnie ubrania, akcesoria, sprzęt do ćwiczeń, a nawet jakieś suplementy, jakieś takie inne rzeczy, więc, yy, więc takimi rzeczami też ludzie handlują i u wszystkich jest ta sprzedaż po prostu masakrycznie duża w tym okresie. Wiele osób też decyduje się na takie wielkie sprzątanie, jakieś wyprzedaże yy, mebli, yy, sprzętów domowych, tak naprawdę wszystkiego. Więc ludzie po prostu wymieniają się, więc jak ktoś na przykład działa w dropie, sprzedaje jakieś szafki, meble i tak dalej, to takimi rzeczami też dużo bardziej ludzie będą się interesować pod koniec roku. Zimowe wyprzedaże, czyli to, co każdy z nas też już zna. Oczywiście nie ma co tutaj mówić, sprzedawcy wysprzedają się ze wszystkiego, bo im to już nie będzie potrzebne, chcą się pozbyć nadmiaru tego towaru, a jednocześnie przyciągają mnóstwo, mnóstwo klientów. My też będziemy wysprzedawać się, też będziemy robić różnego rodzaju wyprze-, wy-, wyprzedaże, też będziemy się pozbywać różnego rodzaju towaru, chociażby letniego, chociażby jesiennego, który też można jeszcze podłapać. Część osób jeszcze się na to złapie i kupi właśnie sobie taniej, powiedzmy, żeby było na następny sezon, czy coś w tym stylu. Natomiast ogólnie tych wyprzedaży też jest bardzo dużo, świąteczne, jakieś zniżki i tak dalej, więc ciężko to nawet przegapić. Mm. Podarunki dla siebie to jest też bardzo fajny temat, bo wiele osób decyduje się kupić po prostu coś dla siebie, tak? I ten kwartał ostatni jest też do tego dobry, bo są właśnie te przeceny, są promocje i jest już takie wynagrodzenie siebie. A minął cały rok, czekałem na to, zbierałem na to, kupię sobie. I można tutaj sobie kupować właśnie też różne rzeczy, czy ubrania, biżuterię, elektronikę, a jakieś akcesoria, jakieś prezenty. Część osób na przykład w, dostaje, to też będę o tym mówić jeszcze, ale część osób na przykład młodych dostaje pod choinkę pieniądze, czyli właśnie ktoś nie ma pomysłu na prezent i tutaj babcia da stówkę, tutaj dziadek da stówkę i po świętach jest też nagły wysyp sprzedaży, bo ludzie kupują rzeczy dla siebie. Czyli dostali kasę, jeszcze ta kasa jakby nie jest w obiegu, nie została puszczona w prezenty i one dopiero, ludzie myślą, że już dwudziestego szóstego, tam powiedzmy ósmego, siódmego grudnia się wszystko kończy, a to jest taka kolejna, kolejna duża fala osób, które robią zakupy właśnie dla siebie.
No i co? Taka oczywista oczywistość to są oczywiście zakupy sezonowe, czyli odzież zimowa, sprzęt, jakieś właśnie kurtki, buty, czapki, rękawiczki, szaliki, wszystko, wyjazdy, sprzęty różne, sporty zimowe i tych produktów po prostu też ludzie szukają. Zakupy do domu, czyli właśnie mm, dekoracje, no meble to wiadomo, że to są takie większe rzeczy, natomiast właśnie jakieś dekoracje, duperele, jakieś yy, ludzie chcą, żeby po prostu domy też były przytulne, takie świąteczne, no na pewno wiecie, o co mi chodzi, jakieś oświetlenia, lampeczki, yy, jakieś kurtyny świetlne, jakieś neony nawet, yy, święcące Mikołaje, jakieś skarpetki do powieszenia. No ludzie takie rzeczy po prostu kupują i wszystkim tym da się oczywiście handlować. Ja Wam daję gotowe pomysły tak naprawdę, już możecie sobie pomyśleć i zrobić listę na zaś. Tych produktów jest dużo i koniec roku po prostu oznacza takie odświeżenie mebli, odświeżenie swojego domu, przepraszam, odświeżenie właśnie tutaj tego wnętrza, zmienienie trochę tego i tak dalej. Ostatnie dwa punkty, czyli yy, zakupy związane z podróżami, czyli właśnie walizki, akcesoria podróżne, jakieś organizery. To wszystko też oczywiście się sprzedaje. No i takie też bardzo ważne wydarzenie pod koniec roku to jest oczywiście Black Friday i Cyber Monday. Dwa dni, czyli największe dni zakupowe w roku. Tam popularność w ogóle rośnie tych dwóch dni z roku do roku za każdym razem, więc to jest naprawdę niesamowite. Klienci oczekują na te dni już z połowy roku tak naprawdę. Już teraz wszyscy myślą, że kurde, ale będzie Black Friday, to sobie pokupuję, to sobie nadrobię, to coś tam, to coś tam. Więc te dwa dni są oczywiście przeogromne i można to wykorzystać. Oczywiście na Vinted to nie działa tak jak na przykład na Allegro i tak dalej, natomiast też będę mia-, układał całą strategię pod właśnie chociażby Black Friday, żeby maksymalnie wykorzystać ten okres czasu. No i co? Jeszcze jeden bardzo ważny powód, jeśli chodzi o to, żeby się uczyć, bo to wszystko Wam powiedziałem dlatego, żeby Wam się chciało trochę bardziej uczyć, żeby już zbierać tą wiedzę, już zbierać to doświadczenie, żeby zrozumieć, że teraz lato, no faktycznie, no wiadomo, trzeba zarabiać, trzeba żyć z czegoś, niektórzy żyją z tej sprzedaży, niektórzy sobie tylko dorabiają, no to oni mają teoretycznie trochę lepiej. Natomiast trzeba już teraz zwiększać swoje umiejętności, bo to wszystko, co ja wymieniłem, to były doskonałe okazje do tego, żeby tą sprzedaż pod koniec roku podciągnąć. Tylko jaki jest problem? Kto tą będzie sprzedaż miał, a kto jej mieć nie będzie? Przede wszystkim nie będą miały osoby, które zaśpią najzwyczajniej w świecie, bo to teraz jest idealny czas na to, żeby się edukować. Ludzie odpoczywają, ludzie są na wakacjach, ludzie nie przeglądają Vinted. To siłą rzeczy nie da się zrobić nicze-, cze-, czegoś z niczego, tak? Więc zamiast tracić czas na marudzenie, jęczenie i tak dalej, to dobra, edukuję się, oglądam filmy, czytam podcasty, Oglądam szkolenia. Swoją drogą przypominam, że jest ostatni, przedostatni dzień dzisiaj, jutro jest ostatni dzień promocji na szkolenia. To też jest bardzo ważny moment. Chciałem o tym wspomnieć, ponieważ właśnie te szkolenia też Wam pomogą wykorzystać maksymalnie ten ostatni kwartał. Tak jak mówię, ja do tego kwartału jeszcze będę starać się przygotowywać, ale też chciałem Was jeszcze w tym odcinku poinformować o jednej takiej fajnej zapowiedzi. Jeszcze nie chcę tutaj zdradzać szczegółów dokładnych, natomiast już teraz Wam powiem, że planuję wprowadzić coś takiego jak mentoring. Prawdopodobnie ten mentoring będzie dostępny tylko na okres czterech miesięcy, od września do grudnia. To będzie taki mentoring przygotowawczy do tego, żeby wykorzystać maksymalnie właśnie ten czwarty kwartał, żeby wykorzystać te wszystkie święta, te wszystkie okazje, te wszystkie powody, te wszystkie emocje, żebyście zarobili jeszcze, jeszcze więcej. Co mogę powiedzieć na razie o mentoringu? Nie wiem, jeszcze może się tutaj zmienić zamysł, bo do września jeszcze trochę czasu jest, lekko ponad miesiąc. Ja za jakieś dwa tygodnie jadę na wakacje, jeszcze sobie krótką przerwę będę robić. Nad tym mentoringiem też już pracuję jakiś czas. Mogę powiedzieć na pewno tak, że osoby, które dołączą na początku tego mentoringu, czyli we wrześniu, będą miały na pewno taniej. Taniej i dłużej będzie, będziecie mieli więcej czasu, żeby się przygotować. To jest taka pierwsza sprawa. No i druga sprawa to będzie takie kompleksowe prowadzenie Was za rękę, czyli ja będę Wam dokładnie dawał zadania, dawał konkretne strategie, które będziemy wykorzystywać, będziemy omawiać różnego rodzaju działania, które będziemy przeprowadzać, będę Wam dawał harmonogram zadań na jakieś konkretne dni, w które dni co robimy i dlaczego. I taki tutaj ten zamysł mentoringu jest. Na razie Wam daję tylko o tym znać, żebyście się przygotowali na to, bo to też trzeba się pewnie mentalnie przygotować, żeby do takiego mentoringu dołączyć. No i ja gwarantuję Wam, że ostatni ten okres e-commerce warto, warto, bo no, te wzrosty są tak naprawdę przepotężne. No ja pamiętam, że nawet moje wyniki były trzykrotnie wyższe w zeszłym właśnie tutaj ostatnich tych trzech miesiącach niż w porównaniu z takimi standardowymi właśnie jeszcze w sierpień, wrzesień, gdzie powiedzmy miałem w okolicach dziesięć tysięcy złotych, a powiedzmy tam październik, listopad, grudzień, tam już było grubo ponad dwadzieścia, więc no ponad sto procent i to nie z małej liczby, a wy tak naprawdę jesteście w stanie zrobić jeszcze, jeszcze więcej. Czyli jak teraz ledwo macie pięćset złotych, to jest bardzo, bardzo duża szansa, że pod koniec roku bez większego problemu uda Wam się dobić do tysiaka, do dwóch tysiaków i ja Wam też będę chciał w tym pomóc. Będzie to taki właśnie kompleksowy kurs, cały mentoringowy przez cztery miesiące. Będziemy się spotykać regularnie, będziemy, będziecie dostawać regularne materiały, zadania, które po prostu Wam pozwolą maksymalnie ten okres wykorzystać.
Więc tak, jeśli chodzi o te szkolenia jeszcze, to chciałem o nich wspomnieć, dlatego że właśnie one się trochę będą łączyć z tym mentoringiem. W sensie, no ja nie będę nikogo namawiał do tego, żeby kupować jakieś moje szkolenia, a potem jeszcze dołączać do mentoringu i tak dalej. Natomiast oczywiście osoby, które będą miały szkolenia, które będą miały e-booki i dołączą do mentoringu, no to te osoby prawdopodobnie będą zarabiać najwięcej, no bo będą miały tej wiedzy najwięcej i to później będzie po prostu procentować. Więc nie przejmujcie się, że teraz sprzedaż nie idzie, chociaż to też nie jest tak, że nie idzie, bo przecież wrzuciłem Wam miesiąc temu chociażby trzy wpisy na bloga z konkretnymi rzeczami, które można sprzedawać. Było tam kilka kategorii, kilkanaście różnych produktów. Nie widzę żadnego problemu, żeby wejść do lumpa, wejść na neta, znaleźć takie towary, zamówić je i po prostu dużo ich zamówić. Nie tak, że pięć, dziesięć, dwadzieścia, no z czego wy chcecie mieć tą sprzedaż? pięćdziesiąt, sto, dwieście. Tak działają ludzie, którzy chcą zarabiać większe pieniądze. Działają na większą skalę przede wszystkim. Tak samo ta skala musi być wysoka, jeśli chodzi o poziom waszej edukacji. Wy musicie kupować e-booki, musicie kupować szkolenia, szczególnie osoby, które jeszcze tego nie robiły, tak? No bo te osoby, które to robią, to na pewno rozumieją, że kupiły coś, pomogło im to. Kupią coś następnego, znowu im to w czymś pomoże i tak dalej, i tak dalej. Te produkty moje są inne, różne, więc każdy rozwiązuje inny problem i tak naprawdę każdym warto by się było zainteresować. Mm, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Na pewno jeszcze będę ten temat ostatniego kwartału poruszał wiele, wiele razy. Natomiast chciałem Wam teraz o tym przypomnieć. W momencie, kiedy nikt o tym nie myśli, w momencie, kiedy te spadki przychodzą, kiedy tych, tej sprzedaży nie ma, to nie jest czas, żeby odpuszczać. To nie jest tak, że ja odpuszczę, pojadę na wakacje, wrócę po wakacjach i zasięgi będą fajne, bo jest ostatni kwartał. Oczywiście one będą fajne, będą lepsze, być może nawet będą Twoje wyniki dużo lepsze niż były. Natomiast jak odpuścisz w tym momencie, kiedy powinieneś się uczyć, powinieneś się edukować, powinieneś pracować nad tym, żeby te wyniki były lepsze, to później będą jeszcze lepsze, bo wiem to po, po, po zeszłym roku, tak, gdzie Was uczyłem, gdzie Was pokazywałem osoby, które dołączyły do Akademii chociażby, kupiły skrypty w zeszłym roku, wcześniej, przed Black Friday, przed tym wszystkim, nauczyły się z nich korzystać, zdążyły sobie wszystko wprowadzić w życie, część rzeczy już zdążyli sobie przepraktykować przed tym najlepszym okresem i właśnie tak trzeba zrobić. To teraz, kiedy jest ciężko, kiedy jest źle, trzeba zwiększać te umiejętności, dokładać nową wiedzę do głowy, myśleć nad tym wszystkim. Już teraz jest czas, żeby zamówić towar chociażby z AliExpress, no bo kiedy wy chcecie zamawiać towar z AliExpress, jeśli wy się, przypomni wam się o tym dwa tygodnie przed Black Fridayem, to już będzie za późno, żeby ten towar zamówić, żeby go wysprzedać. Będzie na pewno bardzo, bardzo ciężko. Więc polecam naprawdę się spiąć, polecam pracować, uczyć się i gwarantuję wam, że te wyniki sobie odkujecie pod koniec roku, tak? Bo po prostu jest teraz gorszy okres, później będzie lepszy okres. Ten okres też nie trwa krótko, bo to nie jest tak, że to jest miesiąc, jak nie wiem, na maliny czy na truskawki, że są truskawki, nie ma truskawek, tak? Tylko tutaj mamy tak naprawdę solidne trzy miesiące. Jedna czwarta roku to jest czas tak naprawdę mega, mega dobry dla e-commerce. Pozostały czas też jest dobry, tylko bez wiedzy, bez towaru, bez doświadczenia, bez umiejętności, no ciężko jest pracować w tej sprzedaży, bo po prostu no ciężko jest, tak? No ciężko jest bez tych rzeczy pracować w sprzedaży i tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że pomógł Wam zrozumieć właśnie, jak działa e-commerce, że warto podejść do tego długoterminowo, warto się edukować, warto zwiększać świadomość, żeby później wykorzystać po prostu ten okres na maksa. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli dotrwałeś do końca, to zostaw komentarz kasa, a ja przypnę Ci serduszko. No i standardowo widzimy się w czwartek o godzinie dziewiętnastej. Cześć!